Oblicz następującą sumę. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz. Do policzenia mamy sumę. Jedną z podobnych sum już obliczaliśmy w jednym z wcześniejszych nagrań. Była tam właśnie suma, gdzie symbol Newtona był w kwadracie. Tu dodatkowo mamy jeszcze minus 1 do potęgi k, czyli będzie się zmieniał znak co drugą składnik tej sumy. Wtedy się okazało, że dobrym pomysłem na tą funkcję pomocniczą, że to tak ujmę, było wzięcie dwumianu Newtona do kwadratu. Przypomnijmy może wzór, czyli a plus b do potęgi n tej na dwumian Newtona to jest suma od k równego 0 do n, n po k, a do potęgi n minus k, no i b do potęgi k. Jeżeli my znamy wzór na sumę do potęgi n tej, to znamy także wzór na różnicę do potęgi n tej, ponieważ odejmowanie to w istocie dodawanie elementu przeciwnego, czyli a dodać minus b i to do potęgi n tej. A zatem różnica między tym, co jest wyżej, polega na tym, że zamiast b wstawiamy minus b. Czyli będziemy mieć sumę od k równego 0 do n, n po k, a do potęgi n minus k, no i wtedy minus b do potęgi k, czyli minus 1 do potęgi k, no i b do potęgi k. Dobrze. A zatem tu właśnie mamy taką zmianę. Więc w poprzednich nagraniach sprawdzało się 1 plus x do n tej, to może tym razem sprawdzi się 1 plus x do n tej razy n minus x do n tej. Czyli rozpatrzmy funkcję f od x, 1 plus x do potęgi n i 1 minus x do potęgi n. Dobrze, najpierw zobaczmy, czy ta funkcja nam faktycznie pomoże. Dobra, no to zobaczmy, jaki współczynnik znajduje się przy x w potędze n tej. Tak. Tak. Może tu napiszemy jeszcze tymi sumami. Suma od k równego 0 do n, n po k, x do k, dobrze, razy, czyli nawias trzeba dać, suma od k równego 0 do n, n po k, minus 1, minus 1, no tak, najlepiej to napiszemy, minus 1 do potęgi k, x do potęgi k.
Dobrze, a zatem przy x do potęgi n będzie jaki współczynnik? No, możemy z pierwszego wziąć x w n tej potędze. To będzie, gdy k jest n, czyli n po n, tylko tyle, razy wtedy w drugim nawiasie, no musimy wziąć x w zerowej potędze, czyli gdy k jest 0, czyli n po 0. Zauważmy, że minus 1 do zerowej to jest 1, więc na plusie. Teraz dodać, bądź odjąć, zaraz zobaczymy. Z pierwszego nawiasu bierzemy n w potędze, może najpierw dodać. Z pierwszego nawiasu bierzemy n w potędze, x w potędze n minus pierwszej, czyli k jest równe n minus 1, czyli n po n minus 1. A wtedy w drugim nawiasie x w potędze pierwszej, czyli k jest 1. No to jak k jest 1, to zostanie nam tu minus, czyli tu faktycznie będzie minus. Czyli będzie wtedy n po 1. No i później dodać i tak dalej na zmianę, aż na końcu, no właśnie, jaki znak? Nie wiemy. Więc napiszmy plus, minus 1 i teraz odpowiedni znak. No odpowiedni to znaczy, że z pierwszego, już ostatni element to jest, że z pierwszego nawiasu bierzemy x w zerowej, czyli k jest 0, a zatem n po 0, a w drugim nawiasie bierzemy k równe n, x do n tej, czyli k jest n. K jest n, czyli minus jedynka będzie do n tej i n po k, n po n. Dobrze. I co możemy tutaj spostrzec? Zobaczmy, że jeżeli skończymy na minusie, czyli gdy n byłoby nieparzyste, gdy n nieparzyste, no to wówczas n po n, pierwszy i ostatni jest to samo, czyli się wyzeruje. Drugi i przedostatni też jest to samo, też się wyzeruje, bo będą mieć przeciwne znaki. To to samo w sensie bez znaku, a ze znakiem się wyzerują. I tak dalej, wszystko się wyzeruje, aż dojdziemy do środka. Czy w środku zostanie 1, czy też będzie do pary? No jako, że my tu mamy tutaj tak, tu jest n, tu jest n minus 1, czyli to jest wszystko, dotąd jest n sztuk, bo tu jest jedynka, tu jedynka, dwójka, trójka, na końcu n. I tu jeszcze jedno, a n jest nieparzyste, czyli tego wszystko razem jest parzysta liczba. Czyli można wszystko połączyć w pary, czyli nie zostanie żaden środek, wszystko się wyzeruje. A zatem, gdy n nieparzyste, to przy x w potędze n tej jest 0. Jest 0. No dobra. A co gdy n będzie parzyste? Gdy n parzyste. Gdy n parzyste, no to wtedy mamy tak.
Tu jest plus i na końcu też będzie plus. Nie, no po prostu zapiszmy. Czyli przy x do n tej byłoby wówczas tak. Byłaby pewna suma. No znak by się zmieniał. Minus 1 do potęgi k. K się zaczyna od 0, czyli pierwszy jest plusem. Idziemy z tym od 0, 1 aż do n, czyli do n. No i tu byłoby tak, n po n minus k, a tutaj n po k. Ogólnie biorąc każdy z tych wyrazów. A zatem to w istocie n po n minus k i n po k to jest to samo. Czyli możemy napisać n po k kwadrat. Czyli mamy sumę od k równego 0 do n, minus 1 do potęgi k, n po k kwadrat. I to jest dokładnie ta suma, nad którą się mamy pochylić. Czyli bardzo dobrze. A zatem faktycznie póki co pokazaliśmy, że dobrą funkcję dobraliśmy i że gdy n będzie parzyste, to ta suma jest równa, przepraszam, gdy n jest nieparzyste, to ta suma będzie równa 0. No to teraz wypadałoby jeszcze zastanowić się od innej strony, jak dojść do tego współczynnika przy x do n, żeby tej sumy już nie było. No to popatrzmy, że nasza funkcja f od x to jest coś takiego. A tutaj mamy w zasadzie tak, 1 plus x razy 1 minus x. Wzór skróconego mnożenia, czyli mamy 1 minus x kwadrat do potęgi n tej. I teraz możemy to rozpisać ze wzoru na dwumian Newtona. Czyli że jest to suma od k równego 0 do n. Wykorzystujemy po prostu ten wzór. Więc sumą powinienem zaznaczyć ten wzór. Czyli byłoby to tak, n po k i teraz a jest jedynką, więc to zostanie jedynka i minus 1 do potęgi k. No i w tym momencie zamiast b, tak, zamiast b mamy x kwadrat, czyli x do 2k. X do 2k już pokazuję. No i dobra. No i teraz nas interesuje, jaki jest współczynnik przy x do n tej. No więc to jest wtedy, kiedy k jest n drugich. No bo jak k będzie n drugich, to tu wyjdzie właśnie x do n tej. Czyli k jest n drugich. K jest n drugich. Czyli by było tak, minus 1 do potęgi n drugich, tak, razy n po n drugich. Czyli tyle wynosi nasza suma. A zatem odpowiadając, Nasza suma od k równego 0 do... Od 0 to było? Tak. Od 0 do n, z minus 1 do k, n po k kwadrat jest równa 0, gdy n nieparzyste, oraz minus 1 do potęgi n drugich razy n po n przez 2, gdy, przecinek dajmy, gdy n parzyste. No i wyznaczyliśmy naszą sumę.